Cześć, ja jestem Niebieski, to jest Europa Universalis trzy i dzisiaj dalej bawimy się z buntami. O tak, zdecydowanie. Ogółem naszym priorytetem jest zdecydowanie pokonanie tak tutaj Szwecji i Memeluków, żeby zakończyć jedną część wojny, oraz Imperium Timurickie i Suahili, żeby zakończyć drugą wojnę. Jedno i drugie jest raczej na dobrej drodze. Na dobrej drodze raczej się znajduje, jednak muszę dalej mieć uwagę na zmęczenie wojną, które liczę, że teraz, teraz, raczej teraz nie zacznie się zmniejszać, ale z czasem powinno się zacząć zmniejszać i to byłoby rzeczą, która by mnie interesowała w dość znacznym, znacznej części. O dziwo w tym miesiącu się zmniejszy, zwiększą się moje przychody dzięki temu i zmniejszą się szanse na bunt, które aktualnie są dość wysoko. Zdecydowanie. Dobra, tym buntem zajmą się oni. Tym buntem oni się zajmą, jednak muszę najpierw pokonać tych tutaj. Okej, pokonali. Świetnie im poszło. W takim razie pójdą teraz tutaj. Tak jakbym karał trochę te wojska, nie? Jeden bunt pokonają, to muszą iść pokonać drugi, bo inaczej państwo upadnie. A wtedy będzie to problemem. Dobra, wyjdziecie tu, tu, a potem tu. Swoją drogą, jakim cudem jest ich tutaj tak dużo? Jest ich tu dużo więcej niż można byłoby sobie wyobrazić. Przy okazji tu są piraci i oni zmniejszają moje przychody. A co tu powiedzieć? Nic nie powiem, po prostu... Po prostu zaczekamy. Zaczekamy chwilę. Tutaj moje wojska idą i rozwalą te bunty już niedługo. Tędy mogą przejść, mogą przejść bezpiecznie, w porządku, to mi się podoba. I dalej obserwujemy. Następny miesiąc wyjdzie na zero, w porządku. Tutaj ci bunto właśnie bije się z buntownikami obcego kraju, po to, żeby ten obcy kraj też podbić. A to takie rzeczy też się dzieją w końcu. Jednocześnie całkiem dobrze idzie mi ten podbój, więc te wojska idą teraz tutaj troszkę dalej. Czy może tutaj idą? Chociaż nie, oni tutaj pójdą. W sumie oni mogą przejść się przez szturmy. To także będzie całkiem niezła decyzja, tak sądzę. Powinno nieco przyspieszyć całość i... Ouu. Jedna rzecz, o której nie wspomniałem, to właśnie wojska szwedzkie, które tutaj gdzieś są. Ciekawe, czy moje wsparcie zdąży przyjść, czy nie.
W sumie to jest ciekawe. Czy tutaj moje wojska dadzą sobie radę? Znaczy, moje wojska tutaj na pewno nie dadzą rady się wybronić, ale jeżeli utrzymają odpowiednio długi czas natarcie wroga, to przyjdzie wsparcie. A to jest całkiem, całkiem no, dużym plusem. Dobra, załatwmy teraz po prostu bunty, które się pojawiły. Które się pojawiły. Dobra, potem tutaj pójdziecie. A tutaj pójdzie kto inny. Dobra. Teraz jak długo moje wojska się tutaj utrzymają? To jest pytanie. Eee, wy się zajmiecie tym. W porządku. Tutaj dobra robota, to wy pójdziecie tutaj. Tutaj dobra robota, wy pójdziecie tutaj. I teraz powróćmy do tego miejsca. Jak długo moje wojska wytrzymają? Tutaj oni całkiem nieźle sobie poradzili, ale brakuje mi dowódcy. Tutaj by się przydał dowódca w tym momencie. Mam jakiegoś wolnego dowódcę, którego mogę tutaj złapać. Tutaj jest. I przydzielę go tutaj, ze względu na to, że ci buntownicy są dość silni, więc i silny dowódca się przyda. Tutaj mamelukowie zostali załapani, świetnie. Więc tylko tutaj ta armia. Jak długo moja armia wytrzyma? Oto jest pytanie. Okej, wy pójdziecie tutaj. Tutaj, dobra, pójdziecie tutaj, będzie szybciej. E, oni dojdą dwudziestego pierwszego za piętnaście dni. siedemnaście dni. Moje wojska mają dość wysokie morale, jest ich też dość sporo. Przegrałem, okej. Czyli tak, moje tysiąc czterysta osób, które zginęło, pokonało ponad dwa tysiące wrogich wojsk, które były wyposażone w konnice, armaty. No, pełnoprawna armia, jakby nie patrzeć. Całkiem nieźle, to mi się nawet podoba. I teraz moje wojska, tutaj konnica po prostu wpadnie i załatwi wszystko. No raczej taki jest plan. Jednocześnie muszę spojrzeć na bunty. Tutaj będzie toczyć się teraz walka. Świetnie, nie mogę jej za bardzo obserwować na ten moment. Hmm, muszę najpierw pokonać bunty oczywiście. osiem tysięcy. siedem tysięcy. I jeszcze tutaj. Wyjdziecie tu, potem tu, a potem tu. Tak chyba szli, ale lepiej to potwierdzić.
Teraz tak, buntownicy w różnych miejscach świata są pokonywani. Heretycy w Rzymie zostali też nawróceni, to mi się podoba. Teraz jak sytuacja z wrogą armią w tym miejscu? Całkiem niezła. Przy odpowiednich wiatrach ja wypuszczę moje wojsko tam, gdzie jest wroga armia. Tylko po to, żeby zmierzyć ich całkowicie. Bo się wycofają na pewno. Tutaj moje, moje wojska na pewno wygrały. Tak więc, tak więc, tak więc, zapraszam, zapraszam. E, tutaj wygrałem. Świetna robota, moje wojska. Świetnie, świetnie. Wy wracacie na oblężenie, a wy tutaj wygracie i oni uciekają tutaj. Moje wojska też tam pójdą. Buntownikami zajmą się później. Przede wszystkim wrogie wojska muszą zostać załatwione. Jest ich tutaj dużo pułków. Jak zdążą się uzupełnić, to ja będę miał kłopoty. Teraz tak, tutaj i tutaj, więc to jest żaden problem. A czy tymi wojskami ktoś się zajmie? Oni się tym mają zająć, zdaje się. Potem wracają na Moskwę. Tutaj wojska już idą. Tutaj i tutaj jest już załatwione. Tutaj wojska też już idą. W porządku. Całkiem nieźle to wygląda. Zmęczenie wojną dalej będzie rosło. Tymczasem tutaj, tutaj, tutaj wszystko wygląda w porządku. Tam wojska już idą, tutaj wojska już są. Dość mało tych wojsk oblężniczych tutaj jest, czy mi się wydaje. To mi się wydaje, po prostu są rozproszeni dość mocno. Reszta spraw jest załatwiona całkowicie. Ok, wy idziecie tutaj. A wy idziecie tam dalej, tak? Tak. I wszystko wygląda bardzo dobrze. Tutaj buntownicy zostaną załatwieni, tamci buntownicy nie są problemem. W porządku. Dobra, wy już tu idziecie. dwudziestego dziewiątego, wy wyjdziecie drugiego. W porządku. Wroga armia została całkowicie unicestwiona. Teraz moje wojska zajmą się buntownikami norweskimi. Okej, ciekawe. Przy okazji tutaj... A tutaj jest Norwegia, dzień dobry. Na Islandii, co oni tam robią?
A, tak. Chyba zapomniałem o kimś, nie? Mm, tutaj oczywiście podnosimy podatki, podnosimy podatki. Tak, podnosimy podatki. Ludzie niby mniej zadowoleni, ale to tylko dlatego, że do, dobrze im się wiedzie. Mm. No zostawmy ten temat. Temat podnoszenia podatków dlatego, że ludziom dobrze się wiedzie. To nie jest najlepszy temat do rozmowy. Prawdopodobnie. Teraz jest czas na rozwalanie buntowników i przejmowanie kolejnych terenów. Terenów, które trzeba wyzwalać spod jarzma innych krajów. Po, pod moimi rządami mają i tak mniejsze podatki i mają lepiej. Zdecydowanie. W końcu prowincje są rozbudowane, znaczy teraz nie są rozbudowane, bo wojna trwa i to dość taka mocna. No i ludzie się buntują. Przez to, że się buntują, to jest trudniej zadbać o rozwój. A też niedługo. Niedługo wszystko będzie jeszcze lepiej. Okej, dobra robota. Teraz pójdziecie oblegać to miejsce. Okej, trochę mniej prestiżu. Bardzo się nimi nie przejmuję. Tak, prestiż nie ma aż takiego znaczenia w tym momencie. Chciałbym przejść na monarchię absolutną. Zyskać e, dwa do centralizmu. Tutaj, żeby poszło. Większa produktywność. Tutaj ogółem wszystko lepsze. Zdecydowanie, tylko zmęczenie wojną może być mniejsze, ale to, znaczy może wzrosnąć bardziej. Ale tym się bardzo nie przejmuję. Raczej jeżeli zacznie wkraczać powyżej dziesięciu, to ja już jestem ugotowany. I to całkowicie, w buntach i w sosie własnym. Znaczy w sosie buntowniczym. O, brzmi niesmacznie. A szczególnie niezdrowo, zdecydowanie. Okej, tam podejdę nieco szybciej, nieco bardziej, idąc z, idąc z oblężeniami, ze szturmami, tak szybko jak tylko się da. Już nie powinno mi nic zagrażać. Nie powinno. To, że nie powinno, nie znaczy, że nie zagraża. Jednak skończenie szybsze te wojny równa się wcześniejsze zejście z wcześniejsze zejście ze zmęczenia wojennego, jak i no, tereny szybciej dostanę, które zaczną mi przynosić przychód nieco większy niż teraz.
Okej. Tak więc do roboty, moje wojska. Tak robią mnóstwo roboty i to bardzo dobrej. O, niedługo grudzień, jak miło. Specjalnie nie będę mógł tego wykorzystać, ale heretyków udaje się skonwertować całkiem nieźle. Buntownicy zostają pokonani, a szturmy zostają wygrane. Znaczy bliskie wygrania są. Tutaj buntownicy zostaną pokonani. Tutaj oblężenia zostaną także zakończone niedługo. Tak więc tak, wyjdziecie tu, tu, a potem tu sobie wracacie. Potem tutaj. Jakim cudem moja kolonia mi się tutaj buntuje, co? To jest aż dziwne. A chyba niewiele mogę z tym zrobić. Raczej. No dobra, nieważne. Pominiemy to. Tutaj mamy bunt, ale to sobie moje wojska, które są już tutaj, ogarną. Tutaj mamy bunt. Tutaj mamy bunt. Tego buntu można powiedzieć, że się nie spodziewałem. Tam już dawno buntów nie było. A tutaj bunty na to dzień. Zresztą tutaj bunt jest ze względu na misjonarza. Heretycy, tak? Tak, znaczy heretycy, no katolicy się zbuntowali. Buntowniczy są coś dzisiaj. Okej, kolejne oblężenie wygrane. Mm, na ten teren muszę wejść. Chyba po prostu wejdę, nie? W ten sposób, w ten sposób. Które to będzie bliżej? To chyba drugi podobnie ben, podobne będą, więc w ten sposób niech idą. I mamy grudzień. Świetnie. Chcę wysłać tak. Yy... Mogę wysłać? Nie bardzo mogę gdziekolwiek wysłać kogokolwiek. To może nie wyślemy nigdzie żadnego kolonisty. Natomiast zdecydowanie wyślemy... Zdecydowanie wyślemy misjonarzy w różne miejsca. Powiedzmy tutaj, powiedzmy tutaj. I to wszystko. Dwóch misjonarzy. Właściwie to jest całkiem niezły wynik, że tylu udało się wysłać. To, że nie mam gdzie wysyłać kolonistów, jest dość właściwie w porządku. To znaczy, że mam to, można powiedzieć, na maksymalnym możliwym poziomie, jeżeli chodzi o kolonizację świata.
O, a tutaj ciekawe by było wysłać kolonistę. Tutaj, tutaj raczej nie. I tutaj raczej nie. Okej. Mamy grudzień i to wszystko, co mogłem w nim zrobić. Przy okazji miałem przynajmniej troszkę pieniędzy, które mogłem wykorzystać, co jest całkiem, no całkiem przyjemne. I teraz tak, okej. Okej, tam muszę wojska wysłać tutaj i oni niech wrócą sobie tutaj. Muszę tych buntowników stąd zjeść całkowicie, żeby ich tutaj nie było. No i pojawili się kolejni. Oczywiście, że tak. Całkiem sporo bym powiedział. To nie problem. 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 Wiedeń. To jest problem. To nie problem. W porządku. Czyli tutaj jedyni problematyczni, no też katolicy. Dlatego, że tam misjonarzy wysłałem, po prostu się buntują, bo im się to nie podoba. Nie podoba im się to, że chcę ich nawrócić. No cóż, mi też się to nie podoba, ale nie mam wyboru. Póki niepokoje religijne nie przestaną być problemem, muszę nawracać ludzi. Potem już mogą wierzyć sobie w co chcą. Dosłownie. Wtedy już dla mnie to nie będzie żadnym, najmniejszym choćby problemem. Okej, kiedy skończą mi się pieniądze? Trochę wcześnie. Hmm, zdecydowanie wcześnie. I nic z tym nie zrobię, co? Okej, tutaj oblężenie poszło. Tutaj sprawy załatwione. Tutaj sprawy załatwione. Tutaj sprawy załatwione. I tu też. I tu też. Świetnie. Buntownicy są usuwani. Usuwani, jednocześnie pojawiają się jednocześnie kolejni, z którymi muszę sobie poradzić. Tak, zdecydowanie. Tak więc tutaj, potem tutaj. Mm, tutaj jest ok. Buntownicy w tym miejscu, nimi będę musiał się zająć. Ok, to wy się tym zajmiecie. A nimi zajmą się oni i będzie w porządku. Tutaj wszystko wygląda dobrze.
Tutaj Neapol sobie siedzi cichutko. Tak, siedzą cichutko i to jest bardzo dobre. W razie czego jest tutaj wojsko, które jest gotowe do oblężenia. To także jest bardzo dobra rzecz. No i w porządku. Te wojsko zajmie się tym tutaj. Te wojsko idzie tutaj. Tak, chodzi o tych buntowników oczywiście. Tutaj buntownicy załatwieni. Jakieś szturmy mogę przeprowadzić. Tutaj nie za bardzo. Tutaj szturm mogę przeprowadzić. Tutaj szturm mogę przeprowadzić. A tutaj nie za bardzo. Okej. Tutaj szturmy bardzo mnie interesują. Tutaj by mnie interesował. Czy da radę? Właściwie może. Tak samo tutaj. Tutaj sprawy załatwione. Tutaj sprawy załatwione. Tutaj sprawy załatwione. I teraz tak, tutaj sprawy będą załatwione i tutaj sprawy też będą załatwione. W porządku, tutaj sprawy załatwione i oczywiście kolejne bunty, także zaraz je załatwimy. To jest tak, tutaj sprawy nie zostały załatwione. Oni idą tutaj. W porządku, ci buntownicy zostali zmiażdżeni. Tutaj sprawy zostały załatwione i te wojsko się wycofa. Tutaj mamy kolejnych, znaczy kolejnych buntowników? Oni tylko się chyba przenieśli. Okej. No nie, to są nowi buntownicy, to nieważne. Heretycy zostali załatwieni. Świetnie. Tutaj sprawy zostały załatwione, te wojsko idzie dalej. Zostają tylko tutaj jedna prowincja, która nie jest pod oblężeniem. Bardzo dobrze. Tutaj sprawy załatwione i te wojsko się wycofuje. Tutaj te wojsko idzie załatwić kolejnych buntowników. Tutaj sprawy zostały załatwione i tutaj mamy kolejne bunty. Tak więc tutaj, tutaj, całkiem niezły ten bunt. Tutaj to nic specjalnego. W porządku. Jak tam moje pieniądze? Hmm. Październik, ta. Mam trochę spore niedobory, jeżeli chodzi o pieniądze, ale jeszcze się wstrzymamy z podnoszeniem. Akurat to będzie zła decyzja, nie?
Ok, podniesiemy je odrobinę. Tutaj nowe forty, tutaj akurat nic, tutaj nic. W porządku, teraz te niedobory powinny być mniejsze. I wolałbym, żeby pieniądze skończyły mi się w grudniu, a nie w listopadzie. Więc odrobinę jeszcze podniosę. Raczej zmniejszę inwestycje, zwiększając ilość pieniędzy, która trafia do skarbca. I wciąż nie jest to poziom, który by mi się podobał, ale w porządku. Jestem coraz bliżej tego poziomu, który mi się będzie podobał. Tutaj, gdzie oni idą? Brabant, tutaj idą. Więc buntowników musimy załatwić. Tutaj handlarze naprawdę mają długą drogę. A nie, po prostu nie mam pieniędzy na to, nieważne. Mm, Okej, nowe bunty. I oblężenie. I jedno wygrane oblężenie. W porządku. Tak więc wy idziecie dalej. Tutaj buntownicy, oni idą tutaj. I jeszcze tutaj są w porządku. Tak więc idą tu, potem idą tu i potem tu. Tutaj buntownicy zostaną załatwieni, tutaj buntownicy zostaną załatwieni. Ok, to wygląda całkiem przyzwoicie. Wygląda to całkiem nieźle. Kolejnych heretyków udało się skonwertować. Wszystko jest ładnie załatwione. Tutaj wojsko się nie stworzy, więc spróbujemy złapać szturmem tą prowincję. I to wygląda całkiem nieźle. Inwestycje muszę ograniczyć w technologię lądową. W technologię rządową ograniczymy. To jest na kilka miesięcy i to jest w porządku. Teraz szansa, że będę miał niedobory, powinna nieco zmaleć. O, oczywiście pomijając bunty. Pomijając bunty. Czemu pomijając bunty? Niszcząc bunty. Całkowicie.
Dobra, tutaj będziemy mieli kłopot. Tutaj oblężenie udane. Dobra, wy idziecie tu. A wy nie idziecie nigdzie, co? Wy idziecie tu i tu i potem na tę prowincję też moje wojska się przejdą, na przykład z tego szturmu, z tego szturmu. W porządku, w takim razie oni się stąd wycofają. Powiedzmy tutaj, oni również się tutaj niech wycofają. Nie są już mi tam potrzebni. Teraz oni tutaj wygrali, na co liczyłem. Dobra robota i teraz tak. Tutaj oni nie mają morali, tutaj potrzebuję jednego miesiąca. I tutaj wygrane, świetnie. Przy okazji mogę budować fort poziomu trzeciego. I tego oczywiście nie zrobię, ponieważ nie mam na to pieniędzy. Nie mam na to dukatów. A ilość dukatów w moim skarbcu się cały czas zmniejsza. Uuu. Tak, to już jest niebezpieczny poziom. Czerwone to już jest złe. To bardzo. O, zaraz koniec wojen będzie. Tu wygrana, tu wygrana, tu wygrana. Tak jak być powinno. Meklemburgia, Franken, cała Europa. Cała Europa i wszyscy inni. W porządku. Tak więc oni zajmą się tym. Nimi zajmą się oni. Szwedzcy patrioci walczą o wolność kraju. No w porządku, nie żebym na to pozwolił, żeby się uwolnili. To ja ich napadłem, więc ja ich podbiję. A można powiedzieć, że tak, tak, tak będzie. Teraz oni i oni i oni. Tam już wojsko idzie. W porządku. Tutaj ostatnie oblężenia. Raz, dwa, trzy. Moje wojska. Robić robotę. Tutaj, tutaj może iść szturm. Tutaj szturmu nie będzie. Tutaj szturmu nie będzie. W porządku. Tutaj nic się nie będzie działo. Tutaj nie mogę się doczekać, żeby dyplomatę wysłać. I nie mogę się doczekać, żeby tędy sobie przejść wojskami i przejąć tę prowincję. Te będę przechodził, a one jednocześnie będą się buntowały. Ciekawa sytuacja.
Będę musiał dobrze pilnować, żeby je zdobyć i ich nie stracić, żeby forty tam wybudować w czas. Oblężenie wygrane, to wy się na razie nie wycofujcie, chociaż możecie się wycofać tutaj. Tutaj szturm też będzie wygrany raczej. Tutaj wszyscy buntownicy są załatwiani. Przy okazji, czy ja tutaj wysłałem jakiekolwiek wojska? Zgaduję, że nie. A powinienem. A powinienem. Okej, buntownicy są załatwiani. Czy jest jakieś oblężenie, o którym nie wiedziałem? O tym nie wiedziałem, czy załatwiłem. Tu wszystko załatwione, tam wojska będzie doszły. Tu załatwione, tu wojska będą przechodziły. Tam wojska już idą. Tutaj wojska też już idą. W porządku, zdaje się, że to jest wszystko w takim razie. To wy sobie pójdziecie tutaj. Tu i tutaj szturmu jeszcze odpalić nie mogę. W takim razie tam czekamy. Teraz tak, Ryga. Kolejne bunty. Moje wojska naprawdę mają co robić. Mają naprawdę dużo roboty. Dużo walk. I patrząc po czasie na ten odcinek to będzie wszystko. Dzięki wam wielkie za uwagę. Zapraszam was do subskrypcji kanału, zostawienia łap w górę, jeżeli film wam się podobał. A ja dalej będę walczył z buntownikami. Cześć, do następnego.